Czy Superman umie cofać czas? Kolejne pytanko z YouTube'a i przypuszczam, że wiem, skąd się ono wzięło, mianowicie z tej kontrowersyjnej sceny z jednego ze starych filmów z Supermanem, która jest dość dyskusyjna, bo nie wiadomo do końca, czy on się cofa w czasie, czy on odwraca czas przez to, że zmienia kierunek obrotu Ziemi, ale do tego przejdziemy zaraz. Najpierw powiemy sobie coś nieco szerzej, bo jeżeli pytanie brzmiało, czy Superman potrafi podróżować w czasie, to kompletnie tak, bez problemu. W przeszłości zdarzało mu się to dość często i robił to w taki sposób, że poruszał się bardzo szybko, wyskakiwał ze strumienia czasu, a następnie wskakiwał w miejsce, w którym chciał się znaleźć. Nie wchodzimy w szczegóły. I robił to czasami z kompletnie błahych powodów, raz chociażby po to, żeby oszukiwać na teście. A tak swoją drogą to nawet Krypto, jak miał ochotę na bardzo duże kości, to przeniósł się w czasie, żeby spotkać dinozaury. I jasne, można powiedzieć, że było to w okresie publikacyjnym, w którym zdarzyło mu się przeciągnąć za sobą sznur planet na gigantycznym łańcuchu albo odkichnąć Układ Słoneczny, ale jednak miało to miejsce. Przyjmuje się więc, że Superman dysponuje umiejętnościami zarówno poruszania się bardzo, bardzo szybko do granic, w których czas zaczyna działać nieco inaczej. I to nie tylko tak jak logika nakazuje, że zwalnia relatywnie dla niego, ale w kompletnie inny sposób. Ale nawet może przenieść się pomiędzy różnymi światami w multiversum wyłącznie swoimi umiejętnościami. Coś jak Flash, ale lepiej. No ale dobra, w Supermanie Donnera mamy taką sytuację, że następują kataklizmy i Supermanowi udaje się wiele z tych kataklizmów powstrzymać, ale niestety nie udało mu się powstrzymać śmierci Lois Lane. Więc wylatuje na orbitę okołoziemską, gdzieś tam na granicę kosmosu oraz zaczyna latać naokoło Ziemi bardzo szybko. I patrząc na tą scenę, jak ona jest nam pokazana, to wygląda tak, jakby rzeczywiście przyczyną podróży w czasie Ziemi było jej obracanie się w przeciwnym kierunku. I to jest temat na odrębny film, ale gdyby Superman rzeczywiście miał spowodować to, że Ziemia zacznie się obracać w przeciwnym kierunku, to po pierwsze to samo w sobie spowodowałoby gigantyczny kataklizm. Po drugie, żeby wywołać taki efekt i ktoś to autentycznie policzył, to musiałby się poruszać z prędkością bliską prędkości światła oraz mieć masę zwiększoną jakieś czternaście milionów razy. Jakkolwiek żadna z tych rzeczy nie jest niemożliwa dla Supermana, no to jakby efekt w postaci absolutnej apokalipsy na Ziemi chyba nie był tym, o który mu chodzi. Więc zakładałbym, że tak naprawdę to, co widzimy w filmie, jest pewnego rodzaju wizualną reprezentacją tego, co się dzieje. Otóż Superman, poruszając się bardzo szybko naokoło Ziemi, wyskakuje niejako ze strumienia czasu, przez co my jako obserwator widzimy czas poruszający się wstecz, jakbyśmy kliknęli rewind. No i dlatego Ziemia obraca się w przeciwnym kierunku i dlatego budynki się nagle odbudowują, ponieważ widzimy to trochę z perspektywy Supermana. Chociaż jest tam taki jeden element, który budzi wątpliwości i jest źródłem dalszych teorii do dzisiaj, ponieważ Superman porusza się w jednym kierunku, Ziemia zmienia swój kierunek, następnie on robi taką pętlę, zwalnia i zaczyna się poruszać w przeciwnym kierunku. No i zwolennicy teorii mówiącej, że czas się cofnął, bo Ziemia obracała się w przeciwnym kierunku, twierdzą, że musiał się poruszać w tym drugim kierunku, żeby niejako nadać właściwy kierunek obrotu. Na Ziemi już nie byłoby kogo ratować, no ale okej.
I nie miałoby to żadnego związku z czasem. Więc dla mnie ponownie ten moment świadczy tylko o tym, że on, poruszając się poza niejako strumieniem czasu, być może przeniósł się trochę dalej, niż chciał, i skorygował to o kilka sekund, czy minut, czy godzin w drugim kierunku. Więc odpowiadając na pytanie, nie może cofać tak globalnie czasu, ale może przenieść siebie w inne miejsce w czasie i zmienić przyszłość, więc jakby efekt jest tak jakby ten sam, choć z perspektywy innego obserwatora.